Wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami Słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać Ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których Ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą Ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W ramach pierwszego czytania słyszeliśmy dziś fragment Księgi Nehemiasza. To księga, która opisuje historię narodu wybranego po powrocie z niewoli babilońskiej. Po 70 latach pobytu na obczyźnie wracają do swojej ziemi. Częściowo zamieszkałej przez inne plemiona, które w międzyczasie zostały tam przesiedlone, do zrujnowanej świątyni i zaczynają trud odbudowy i swojego życia państwowego i religijnego, bo te 70 lat bez kultu w świątyni, bez kontaktu ze Słowem Bożym, Zaowocowało takim rozluźnieniem więzi z Bogiem. I w trakcie prac remontowych świątyni zostaje odnaleziona Księga Prawa. Nam się to może kojarzyć z jakimś kodeksem, zbiorem przykazań, ale prawem Żydzi nazywali tę część ksiąg Starego Testamentu, które my nazywamy księgami historycznymi. Więc przede wszystkim Pięcioksiąg Mojżesza, Księga Rodzaju, Wyjścia, Powtórzonego Prawa, Kapłańska. Czyli te księgi, które opisują ich historię, powołanie Abrahama, obietnicę, którą Bóg składa pierwszemu patriarsze, że z jego potomstwa powstanie wielki naród. Historię potomków Abrahama, którzy uciekając przed głodem wędrują do Egiptu, tam się rzeczywiście rozrastają w liczną społeczność, ale w międzyczasie stają się niewolnikami. Historię ich wyjścia z tej niewoli, wędrówki przez pustynię, przymierza na Synaju i wreszcie zdobycia tej obiecanej Abrahamowi ziemi. Ci przesiedleńcy, jeszcze do niedawna w pewnym sensie też niewolnicy, dowiadują się, że są narodem wybranym. Że Bóg, który złożył kiedyś obietnicę, zawsze jest wierny. Że ciągle są przedmiotem Jego szczególnej troski i opieki. Stąd takie zasłuchanie słowa tej księgi. Bo uświadamiają sobie bliskość Boga, szczególną relację z Nim, wyjątkową, taką, jakiej nie mają żadne inne ludy. I Jezus, który przychodzi na początku swojej misji do rodzinnego miasta. Idzie do synagogi, miejsca modlitwy. Czyta proroctwo Izajasza i mówi: dziś spełniły się te słowa. A to proroctwo jest wyjątkowe, bo to jest w zasadzie Ewangelia, czyli dobra nowina. Posłał mnie Bóg, namaścił, abym niósł dobrą nowinę. Więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Drodzy, tak jak słyszeliśmy we wstępie, dzisiejsza niedziela jest obchodzona jako niedziela Słowa Bożego. Papież Franciszek po raz kolejny chce zwrócić nam uwagę na wagę tego słowa. Chrześcijanie od początku mówili, że wiara rodzi się ze słuchania, ale nie słuchania czegokolwiek. Wiara rodzi się ze spotkania z tym Słowem Boga, które jest nie tylko informacją, ale też jest tą rzeczywistością, która tworzy Pewną przestrzeń, w której człowiek może odnaleźć swoje szczęście. Starsi to może pamiętają, że kiedyś jeszcze panowało takie przekonanie, że przychodząc na mszę świętą, jak się zdążyło na Ewangelię, to spóźnienia nie było. No to świadczyło o pewnym lekceważeniu tej pierwszej części mszy, którą nazywamy liturgią słowa. Jakby ta druga liturgia eucharystyczna była ważniejsza. Dziś Kościół bardzo mocno przypomina, że nie ma tu mniej ważnej i ważniejszej części. Obie są jednakowo ważne, bo Bóg przychodzi nie tylko w sakramentalnych znakach, ale Bóg przychodzi także w swoim słowie. I dlatego z taką uwagą to słowo trzeba głosić i tego słowa słuchać. Ja zawsze z takim smutkiem patrzę na niektórych duchownych, którzy po przeczytaniu Ewangelii robią coś takiego. I teraz to ja wam wygłoszę Słowo Boże. Wyciągają jakąś kartkę albo z głowy zaczynają głosić swoje mądrości, opowiadając o ideologiach, moralizując, czasami gdzieś tam jakimś cytatem biblijnym okraszając tę swoją przemowę. To nie o tego typu głoszenie Słowa Bożego chodzi w Kościele. To Słowo Boże ma być punktem wyjścia do jakiejkolwiek refleksji. I zobaczcie, nawet jeżeli przykazania, dobrze nam znane, dekalog, często one zaczynają się albo od pewnej formy nakazu, czy zakazu, będziesz albo nie będziesz, to we wstępie do nich, i w gruncie rzeczy on jest najważniejszy, pada bardzo jasne stwierdzenie. Ja jestem Pan Bóg twój, który cię wywiódł z niewoli. Bóg, zanim zacznie dawać nam zakazy i nakazy, najpierw działa, najpierw wyzwala. I Chrystus podobnie przychodzi i najpierw zaczyna głosić dobrą nowinę. Nie zaczyna od zakazów i nakazów. Od tego specjalistami byli ci, którzy później stali się jego najzagorzalszymi przeciwnikami. Ci specjaliści od prawa mojżeszowego, że to wolno, tamtego nie wolno, a to należy czynić tak czy inaczej. On przychodzi głosić prawdę o tym, że Bóg jest kochającym Ojcem. Dzisiaj w naszej polskiej rzeczywistości martwimy się bardzo tak ogromnym odpływem młodych ludzi z Kościoła. Ale z drugiej strony, jak czasami z nimi porozmawiać, No trudno im się może i dziwić, jeżeli w niektórych świątyniach albo z przekazu, który płynie przez media, słyszą tylko o takim moralizowaniu na ambonie, a nie o Chrystusie, który przychodzi człowieka zbawić. Przykazania są ważne w naszym życiu. Liturgia jest ważna w naszym życiu. Ale to wszystko wisi w próżni, jeżeli w punkcie wyjścia nie ma spotkania z Chrystusem i z Jego dobrą nowiną, z prawdą o tym, że Bóg kocha człowieka. Lękiem i strachem nie da się przekonać nikogo do wiary. Ja czasami, już chyba się temu nawet nie dziwię, bo już przyszło mi do tego przywyknąć, ale ciągle jest mi smutno, jak spotykam czasami skądinąd gorliwych katolików, którzy może to jest efekt tego trudnego czasu, który przeżywamy, zaczytują się i wyszukują wszędzie wszelkiego rodzaju prywatne objawienia, teksty niemalże apokaliptyczne różnych mistyków, w których aż zieje grozą. Co to się nie stanie, jeżeli my czegoś tam. Kiedyś właśnie z takim gorliwcem młodym rozmawiałem, zaczął mi cytować, no tym razem to dokumenty Kościoła, tylko nieco podstarzałe do Soboru Trydenckiego, przekonując mnie, że to, co Kościół czyni obecnie w czasie liturgii, to jest nadużycie, zerwanie z tradycją, że msza to tylko po łacinie i tyłem do ludu. Mówię, no pięknie, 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 że sięgasz do takich historycznych tekstów, ale powiedz mi, czy choć raz w życiu przeczytałeś Ewangelię? Okazało się, że nie. No to mówię, o czym my rozmawiamy? O czym my rozmawiamy? Chrystus przychodzi głosić dobrą nowinę. Przychodzi ukazywać Boga nie jako skrupulatnego księgowego, który rozlicza człowieka z zachowywania prawa, tylko Boga, który większość tego ciężaru będącego konsekwencją naszej winy, naszych grzechów bierze na siebie. To jest punkt wyjścia. Dopiero spotkanie z takim Bogiem usensawnia i liturgię, i przykazania, i wszystko to, co składa się na tą przestrzeń przeżywanej przez nas wiary. Dopiero spotkanie z Bogiem, w którego uwierzymy i któremu uwierzymy. Bogiem, który przychodzi z dobrą nowiną.